Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, dziś nastał dzień, w którym właśnie ja i elvisoo, czyli gang USA, staniemy się najbogatszym gangiem na świecie, bo ziom, jak widzicie, no możecie już tutaj troszkę widzieć, jesteśmy na mesie, dokładnie tak, i dziś zrobimy coś konkretnego, czyli wykopiemy jak najwięcej golda się da i z ziomek.
Kopiemy!
Wszystko, co zdobędziemy, na pewno zostanie w dobry sposób przez nas tutaj spożytkowane. Oj tak, ziomek, mówię ci, więc serio, koniecznie subskrybuj ten kanał, no a na 100 tysięcy subów będzie drugi, więc myślę, że naprawdę opłaca się.
Oj, oj, oj.
Live'iki codziennie godzina 19, u Elvisa 18 tuż przede mną, więc gościu, serio, myślę, że naprawdę warto tutaj subować, bo no wtedy się tego nie przegapi, a teraz my już tutaj zaczynamy.
Czerwone. Ej, fajny, fajny kolor to nawet, nie?
Więc dobra, że ty, żeby tutaj jakoś w ogóle, zdając moje doświadczenie, to wiesz, ja tutaj się...
Brązowe jeszcze. Ej, mam stary stone'a! W końcu jest jakiś stone, stary, myślałem, że tu żadnego nie będzie.
O, dobra, lecę tutaj, więc serio, o, Ironik, ja sobie zgarnę Ironika w ogóle, Cykson, Cykson i lecimy.
Ja tu bardziej poluję na golda, nie?
No ja tak samo, gościu.
Ale stary, wiesz co? Zanim będę kopał, stary, powiedz mi jedną ważną rzecz.
No jaką rzecz?
Czy teraz każda osoba, stary, każda osoba na kanale strzeliła suba, czy jeszcze nie?
Jaką rzecz? O, ja mam nadzieję, że każdy strzelił, bo inaczej to ma przypał, naprawdę. Włamią się mu hakerzy i Minecrafta zhakują, <laughs> mówię ci.
No i to gruby. Bez beki.
<laughs> O, elvisoo, Elvisoo, uważaj!
Ło!
Oj.
Miałem laga! O nie!
<laughs> Dobra, bierzemy tarczę, obrońcę Ameryki, a nie, amerykańska tarcza, ale chyba, wiesz, tutaj obrońca Ameryki to była zbrojka jednak, więc serio, ja już od razu zaczynam tutaj kopać wszystkie rzeczy, żelazo też, no, no.
Ja się chowam przed nimi. Tu jest niebezpiecznie, ja się chowam. I stary, ważna rzecz. Wszystkie goldy, wiesz, pożytkujemy na A, refile, B, naszego wieśniaka, który za gold nam daje emeraldy, nie?
Jak na razie, stary, po prostu wszystko nie, jakby nie wykorzystujmy, tylko wiesz, zbierzmy tego jak najwięcej, tak samo,
Pierw oszczędźmy. Co jest?
co się stało?
Mam kopalnię, w której są 4 creepery obok siebie.
Poczekaj, zaraz ja tam do ciebie wbiję, ale jak na razie ja chciałem tutaj jeszcze wykorzystać wszystko, co jest w tym kanioniku, w którym jesteśmy tutaj, choć w sumie kanionik, no to jest bardziej kopalenka taka zwykła, więc ziomek, tutaj zbieramy tego jak najwięcej. Wow, w ogóle słyszałem wybuch, Elviso.
Żyję, żyję.
Elvisoo, co tam się dzieje?
Spokojnie.
Musimy...
A, był taki pan.
Ej, naprawdę tego golda kopiemy już tutaj ledwo minutkę, a mamy już 20 golda, więc z takim tempem... Ziom, my naprawdę staniemy się milionerami tutaj. Gang USA będzie najbogatszy i nikt nie będzie mógł temu zaprzeczyć, bo będzie miał tyle golda, taką technologię, w ogóle wszystko tam będzie najlepsze i w sumie jest, już jest, więc tylko będzie lepiej, więc gościu, naprawdę wojenka tutaj będzie po świętach kontynuowana na pewno, bo na świętach chcemy zrobić sobie właśnie tutaj taki pokój, ale potem będzie grubo, więc teraz możemy sobie właśnie takie prezenty samemu nawet sprawić, ziomek, świąteczne i ogarnąć sobie jak najwięcej golda.
Naprawdę. Już jest. Pełną parą jesteśmy, no.
W ogóle można też trochę węgla, bo stary, no trochę go nie najwięcej jest.
Stary, mamy go całą skrzynię.
Naprawdę?
Tak.
Naprawdę? Okej, dobra, nie wnikam.
Mam od tego wieśniaka przecież.
Nie wnikam już, myślałem, że aż tak dobrze nie jest i gdzie ty, Elvisoo, powiedz mi, jesteś? O kurde, to jest kanion!
Wysoko, ło!
Obok lawy jestem.
Kanion! O kurde, nie wiedziałem, że tu mamy taki ogromny kanion, ale
To nawet nie stary kanion, to jest bydle, okej, naprawdę.
to jest potężne, przyznaję, przyznaję. To nie jest najmniejszy kanion, jaki kiedykolwiek w ogóle widziałem. Nie no, no to nie jest najmniejszy, uznajmy, nie jest małych rozmiarów.
No bywały mniejsze, tak bym to ujął.
Jeszcze ci powiem tak, żelazo myślę, że też można by trochę było zbierać, ale goldzik głównie, ale wiesz, jak coś znajdziesz, to czemu nie wykopać, ziom?
Nie stary, goldzi głównie teraz. No dobrze.
Dobra, ej, serio, kanion niby spoko, ale trzeba mega wysoko wbijać już tutaj widzę, żeby się dostać po tego goldzika. Ja to chciałem sobie lecieć, kopać, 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 a tu trzeba jednak trochę umiejętności pokazać wspinania się, więc tak, bierzemy sobie teraz tego stone'a, tak nie wiem, ze stack go ogarnijmy i teraz będziemy chodzili jak tralala, gościu, będziemy sobie chodzili tu, no ta, wiesz, konkretny, o nie, creeper, ej, co tu się dzieje z tymi creeperami dzisiaj, ja nie mam pojęcia.
Która lala? A, okej, dobra. Nie wiem, ale jest tutaj zbyt dużo, okej.
Ale ich jest tutaj za dużo, autentycznie, dobra. Wbijamy na szczyt, bo tam jest mega dużo goldzika, więc serio, ja tam lecę już od razu.
Najwięcej, no, na więcej.
Bo wow, tego jest naprawdę duża ilość, gościu. Ej, my tu się wzbogacimy w tak szybkim tempie, że to jest naprawdę coś mega fajnego, że no...
Jakby ja już mam tego byku 49, nie?
Lol, ja mam 33, ale jeszcze nie wbijałem tutaj wcześniej na górę, więc serio, trochę czasu to zajęło. W każdym bądź razie, no tutaj elvisoo, no podkradasz mi trochę coś, co ja chciałem zebrać, więc serio, lecimy sobie teraz o tak, tak, gościu, i tu widzę jakiegoś goldzika, więc przejdźmy sobie na drugą stronę, tak postarajmy się w miarę bezpiecznie.
Nie próżnuję.
Okej, cykson, cykson i lecimy z goldzikiem, żeby właśnie, mówię wam, było jego jak największa ilość.
Dużo.
W ogóle tutaj już elvisoo chyba chodził, więc serio, serio. Tutaj musimy to wszystko posprawdzać, tylko ja coś tutaj mało golda widzę. Powiem ci już.
O, już dużo wykopałeś, to ponad tak.
Oj, oj, kurde, ej, czy ja tego tutaj nie widziałem? Ziomek, ej, lecimy na drugą stronę do góry. Cykson, cykson. I tu musimy wszystko powyzbierać, bo no, normalnie elvisoo tutaj nam wszystko zaraz zabierze, jak nie wykopię, więc lecimy, lecimy, cyk i mamy tego już 44.
<laughs>
Zaraz bijemy jeden stack w takim tempie, naprawdę, gdyby to zawsze tak szło w normalnym świecie, no to my byśmy już mieli tego golda tyle.
Trzeba, stary, wiesz co, według mnie zrobić kolejkę na mesę, nie? Naprawdę.
No, kolejkę?
Lodową kolejkę.
No, oczywiście autostradę, interstate, co nie?
Pewnie.
Trzeba zrobić tutaj normalnie.
Dokładnie.
Taki duży, siedmiopasmowy na całej szerokości, żeby tutaj 10 pick-upów się zmieściło na luzie.
Tak trzeba.
No, więc wiesz, siedmiometrowe samochody i tak dalej, żeby na spokojnie sobie jeździły, więc no, serio, trzeba tutaj dbać o potrzeby właśnie amerykańskie takie bardzo, więc lecimy, lecimy.
Nie zgubiłem cię. Ameryka. Nie zgubiłem cię, byku, <laughs> jakby naprawdę.
Oj, Oj, stary, stary. W ogóle, no wiesz, bo w Ameryce to, no to taki pick-up 7-metrowy, no to jest średniej wielkości, co nie?
No taki malutki jest jeszcze, nie?
No, może być, no, to widać, że kolega tutaj no, musiał mieć mały budżet, skoro miał 7-metrowego pick-upa tylko, no gościu, pick-up to powinien mieć, no nie wiem, z 10, co nie?
Bywały większe. Malutko, malutko. Tak, koniecznie.
No, więc oczywiście po amerykańsku, bo dużo.
Ej, jest stary, stary się zgubiłem.
<laughs> Więc tak, lecimy sobie teraz ogarnąć tutaj właśnie więcej tego golda, tylko gdzie ty jesteś naprawdę, stary?
Luzie. No pytałem cię, gdzie jesteś.
No ja właśnie się ciebie pytam, gdzie jest.
Szukam cię, stary, szukam cię, zaraz cię jeszcze jakoś znajdę.
No to poszukaj, ja mam nadzieję, że ci się uda, bo...
Ile masz tego stary golda, bo ja mam już, powiem ci, że no, naprawdę nie najmniej.
No ja też mam nie najmniej.
Półtorej staka.
Ja mam taki coś tam jeszcze tak. Wow, ile was tutaj kumple jest? No naprawdę, naprawdę tych creeperów tutaj jest chora ilość, ich jest tu za dużo.
Mówiłem ci o nich.
Dobra, stary, ja się cofnąłem do wyjścia tak bardziej.
Ja twój nick widzę, zaraz na ciebie wbijam.
O, poczekaj, a ty tutaj poszedłeś tą, jak idzie taka woda, tak węziej było, co nie?
No sekundę, na ciebie wbijam, tak.
Jakoś tędy.
O, lecę.
Okej, Elvisoo, Elvisoo, gdzie? Ja ciebie nigdzie tu, gościu, nie widzę normalnie, ej. No.
Ło, a ja widzę cię.
A ty jesteś tu na dole, ziom.
No pewnie.
Ziom, ja myślę, że w ogóle ty gdzie indziej jesteś. No dobra, teraz to lecimy dalej. Bo serio, może mamy sporo tego golda, ale musimy mieć więcej. Ej, czy ten kanion już się skończył? Po prostu, no serio, jakby chciałem tego jeszcze więcej tu zdobyć.
Nie wiem, stary, lecimy chyba i coś kopiemy, nie?
No ale gdzie, stary?
Wszędzie, to jest mesa, stary, tu jest wszędzie jakieś miejsce ciekawe.
Ale nie możemy się tak kopać, wiesz, kopać, kopać przed siebie, tylko chodzimy po...
No ja wiem, stary.
O, poczekaj, poczekaj, tu jest chyba jaskinka. Więc tam mogę wbić, zobaczyć, czy coś tu jest. Okej. O, gościu, jakieś przejście mamy. Jest spora szansa, że tutaj będzie coś Naprawdę, Elvisoo.
Ładnie. Ło.
No naprawdę.
Starałem się.
O. Pusto.
Mam golda, stary.
Okej, to ja też tak zrobię, no ale no nie możemy tak kopać, stary, musimy coś znaleźć, naprawdę, nie możemy kopać w ten sposób.
On jest wszędzie. No wiem. Szukamy, stary, szukamy, spokojnie. Lokalizujemy, już nie przejmuj się, Andrzeju, lecimy.
Dobra, dobra, więc serio, jak ja tutaj nie mogę chodzić, aż tyle nic nie znajdując, jesteśmy na mesie w końcu. Oj, gościu, poczekaj, o kurde, ile creepersów.
Dokładnie.
Dobra, wybuchnij drugiego kumpla, też wybuchnij kumpla, okej.
A stary do mnie może, co? No, nie bij mnie, szkielet.
Nie no, naprawdę, tutaj w każdej odnodze nic nie ma. Ej, serio, chodź do tego miejsca, do którego wbiliśmy i tam może coś poszukajmy. Bo nie chcę chodzić tak, wiesz, po jednej kopalni, gdzie nic nie ma totalnie.
Okej, wbijam do ciebie.
No stary, serio.
Pewnie, stary.
To co robimy?
Tylko zjemy i lecimy.
Co robimy? Idziemy do góry, w bok, w prawo, lewo, jak?
Wiesz co?
Co robimy?
Dobra, może jakoś tutaj góra i sobie jeszcze się Się gdzieś wkopmy. Co dawaj, tak dobrze zróbmy, dawaj.
Okej, dobra.
Tak czemu żeby nie.
Więc zróbmy o tak. Więc wychodzimy tutaj na górę jak najprędzej właśnie, bo serio, już sporo czasu tutaj właśnie spędziliśmy na szukaniu.
Mam już dwa staki.
Ale no ja mam tylko staki 5, więc stary, to nie jest dobry wynik jak na to, że jesteśmy na mesie, no.
A ty? Mhm.
Wszystko tutaj pozabierał elvisoo, no skubaniec, no.
Spokojnie, mogę cię sobie kopać, okej, pomogę ci kopać.
Dobra, lecimy, lecimy. I co, jakoś teraz... O!
O, fajnie.
O, kumpel, normalnie, słodko. To poczekaj.
To jest mesa normalnie.
No, wiesz co, poczekaj, a może tu jeszcze coś... O!
No stary, powiem ci, że taka Ameryka, że pytałem gdzie Dawida, nie?
O!
<laughs>
<laughs> Więc lecimy tutaj na samą górę i no szybciej, szybciej po prostu, ziomek. Szybciej, szybciej.
Wiesz, co było najgorsze? Gdyby się okazało, że wyjdziemy na jakiejś górze, na samym szczycie.
Ej, bez kitu, więc może wykopmy się jakoś tak w przód tutaj na przykład, bo kurde, nie widzę teraz, na jakim poziomie jesteśmy.
Nie no, chyba spoko lecimy.
Więc serio, jak wyjdziemy jakoś na jakąś górę, to będzie najgorzej, bo to będzie milion normalnie godzin czasu wykopywania się na sam szczyt, więc serio, tego bym mega nie chciał, bo to za dużo czasu zajmuje, żeby się tak wykopać. I stary, wiesz, o czym ja myślę?
Oby tak nie było.
Znajdźmy jakąś kopalnię, tam kopmy, bo serio.
Zaraz sobie poszukamy, pewnie, że tak, pewnie.
Więc dobra, o, tu jest już dircik, o, gold. Gold i już widzę jakieś te bloki takie, co są zwykle na zewnątrz, więc goldzika ja sobie oczywiście z chęcią zgarnę, więc tak, zbieramy kumpla.
No tak, to jest, no. Please, bez góry.
No i wychodzimy, wychodzimy, okej. Więc dobrze, że akurat tak trafiliśmy, bo inaczej byłoby mega przypałowo, gdyby była jakaś góra, bo to no nic.
Znaczy, poniekąd jest góra.
Aha, czyli dobra, widzę, że tam jest elvisoo, no to lecimy do elvisoo jakiegoś już tutaj takimi schodkami.
<laughs> Dobra, trudno.
Cykson, cykson, jak najprędzej właśnie, żeby tutaj sobie wyjść. Cyk, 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 o!
Niech żyje Ameryka.
No jest góra i to spora góra.
Chodź, może jakoś sobie teraz bardziej zejdziemy na dół, co?
Poczekaj, wiesz co, ja powyrzucam itemy i sobie przyszykuję tak, żeby tylko mi się gold zbierał już na przykład.
Okej, spoko.
Więc tutaj sobie zróbmy o tak. Tak, całe EQ golda normalnie będzie tutaj, mówię ci. Ziom, patrz to.
Ło, też tak mam.
Oj, widzę, że już tu płaszki atakują, więc lecimy jakoś, stary.
Lecimy, agent. Chodź teraz, poczekaj teraz za mną, co?
O, mam kopalnię, mam kopalnię, więc no, więc serio, lecimy tam.
Masz kopalnię? Ja bym stary, wiesz, jakoś tam jednak poszukał takiego konkretnego jednak, nie? A nie byle co.
No ja też jestem za czymś takim, no ale jak będziemy znowu się wkopywali do kanionu, gdzie będziemy, no wiesz, od razu nie polecimy dalej, no to serio, no to mi się tak nie chce, wolę tutaj wbić, bo tutaj mam takiego pewniaka, że coś w zasadzie będzie.
Chodź stary do mnie, co? Według mnie wkopujemy się w całe miejsce, stary, dawaj, chodź.
Nie no, stary, naprawdę?
Byłoby to najbardziej możliwe, żeby coś znaleźć, nie?
Poczekaj, ja chcę jeszcze wbić do kopalni, tutaj rozwalić tego gościa od expa, bo trochę bym sobie jednak też pozbierał go, bo jednak straciłem sporo tutaj rzeczy od tych wszystkich Cripsonów. Tylko szukam tego, wiesz, mob spawnera tutaj i przy okazji pewnie jakiegoś golda też sobie dziabnę, więc luźno, luźno myślę.
No dobrze.
Okej, Cykson i jest od razu goldzik, więc stary, ty już się gdzieś tam wkopuj, ja tam zaraz do ciebie pewnie dołączę, bo tutaj jeszcze bym jednak sobie tą kopalenkę na szybko przeszukał, czy tutaj coś może jednak się znajduje. Bo jest na to duża szansa, Oj, ty, zwykły pająk się taki cwany zrobiłeś, co kolo? Co kolo? O, kolejny. Kolejny kumpel. Nie, no wy ziomy naprawdę się źle czujecie. Ja wam to mówię, a jak mówię, no to musi być po prostu prawda, bo no jak miałaby nie być? O, w ogóle kolejny goldzik. Jestem mega zadowolony z takiego czegoś, że tutaj jest w ogóle jakiś gold, więc serio, lecimy, lecimy.
Jeszcze w ogóle też w ogóle, że nie ma enchantu, odchodzenia szybko po pajęczynach, nie?
Ej, właśnie, ej, bo to byłoby takie dobre, tylko pewnie oni by też sobie to ogarnęli, stary, więc...
O, zejście stary, zejście jakieś, dobre.
Zejście, to jest dobre.
Skrzynka!
Skrzynka, ej, ja chcę ją zobaczyć.
Name, tak, super.
Name tag, o, name taga to ja z chęcią dziabnę.
I goldzik też jakiś jest.
Tutaj chyba nic nie ma specjalnego, goldzik, ale jest jeszcze zejście niżej. Idziemy, aha.
Lecimy w dół, stary.
Aha, to fajne zejście, niezła kopalenka.
Tu nic nie ma, stary, fajna kopalnia.
Tu jest kolejny goldzik, oj, elegancko, elegancko. Dużo tego goldzika tutaj widzę się właśnie znajduje w całej tej kopalni.
Bo to poniekąd Ameryka, zauważcie, taka stara Ameryka.
No stara Ameryka, bo w Ameryce właśnie takie kopalnie były, to no nie w jakiejś Polsce, no coś.
No pewnie. Dobra, wkopuję się, stary, w jakieś <laughs> randomowe miejsce, zobaczymy, gdzie wyjdę. Dawaj, stary, tak sobie zróbmy.
W ogóle gdzie ty jesteś, jak mówisz o randomowym miejscu? Okej.
Tu się jakoś teraz, stary, może wkop z schodkami lecimy na sam dół, co dawaj.
Dobra, mówisz, to lecimy, bo nie wiem.
O, jak miło.
O, goldzik, goldzik.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No to nawet sporo, nawet sporo.
No dobra, ja poprawię te schodki w ogóle nam.
10, 11, 12, 13, 14, spoko. I tu jest w ogóle z tego golda będzie serio sporo.
Ej, no stary, ja nadal nie mam dwóch O, pominąłeś golda, naprawdę.
Oj.
Naprawdę, ja go zgarniam oczywiście. Cykson i mamy go już sporo tutaj, naprawdę, ziom. Elvisoo. Ty, ja słyszę jakieś nietoperze, tutaj gdzieś musi być coś być niedaleko.
Nie wiem, stary, szukamy, chyba szukamy.
Poczekaj, polecę sobie może o tak, tutaj gdzieś o coś tu. Słyszę ewidentnie, ewidentnie, że jakby tu coś zaraz gdzieś miało być. Więc lecimy dalej, dobry trop znalazłeś.
W dół lecimy? Bo tu jest gravel, stary, czekaj.
No to kumpla Gravela omijamy oczywiście, no nie lubimy go za bardzo.
Nie mam łopaty.
Oj, no to...
A w dół lecę. O!
Oj, Elvisoo, Elvisoo, Elvisoo.
Coś tu jest.
Mamy jakąś kopalnię, gratuluję.
No coś tu jest, gościu, w końcu. No, nie jest największe, ale coś tu jest.
Oj. Coś tu jest, tak? Tak?
Oby tak, proszę. O! No proszę, no jakby...
Coś masz?
No tutaj jakby... Chyba nie.
No to o czym mówisz?
No please, to byłoby bez sensu, proszę.
No stary. No poczekaj, no. Jakby to było jedna kratka.
Na całe szczęście.
Jakby była jedna kratka, już się wkurzyłem, że tutaj słyszałem jakieś moby, cokolwiek, a to taka mała jaskinka, a tutaj serio coś konkretnego było jednak, więc mega dobrze.
No.
Dobra, lecimy z tym goldem dalej.
To jest powiem ci, że sporo miejsca widzę, wiesz? Nawet fajnie.
No elegancko.
Ja mam tego obecnie, czekaj, już ci mówię, 2,5 staka.
Ja mam tego 2,53, jeszcze tam mam pojedynczo, więc zakładam, że już mam z dwa staki około, więc naprawdę dosyć sporo. Tylko poczekaj, czy tutaj jeszcze coś znajdziemy? Oj, tak, jeszcze jest, jeszcze jest, więc lecimy z tym jak najbardziej. Tutaj musi być tego goldzika naprawdę tak dużo, że to będzie niewyobrażalna ilość, mówię ci. Więc dobra, lecimy jeszcze tutaj w dół.
Proszę, bo tak było.
O, diaksy!
O!
Ej, kolegów się nie spodziewałem.
Milutko.
Jeszcze redstone'ik tu jakiś, zobaczmy, ale mała ruda. Szkoda, szkoda, ale zbieramy oczywiście.
To.
Myślę, że już dwa wypadły tylko, już naprawdę, już mi się aż przykro zrobiło, ale wypadły na całe szczęście cztery i no tu chyba nic dalej nie ma, więc serio, serio, chyba będziemy musieli jakąś zawrotkę zrobić, ale serio, stary, no, że tutaj naprawdę tak mało tego było, serio, ja byłem przekonany, że tego więcej znajdziemy, ale naprawdę i tak mamy tutaj 400, a my na pewno jeszcze tutaj nawet po odcinku zostaniemy i będziemy kopali aż do upadłego, po prostu aż <laughs> kilofy nam się nie wykończą.
No chyba nie. No ja też, byku, ale też znowu to są aż ile? 400 taki ponad? No gościu.
Więc serio, tutaj myślę, że jak zdobędzie każdy z nas po 9 staków, ja bym się nie dziwił. Ja bym się nie dziwił.
To byłoby oczywiste.
Bo to jest godzinka mniej więcej, żeby to wszystko zdobyć chyba 9 staków. Tak pamiętam, że jak kiedyś byłem, to właśnie w godzinę, bo był odcinek godzinny, w którym udało mi się właśnie 9 staków golda zdobyć.
Tak bloków, wow.
Więc serio, jakby to jest konkret. To jest konkret, więc jak dla mnie nie ma najmniejszego problemu, żeby takie coś właśnie osiągnąć, tylko trzeba się postarać trochę bardziej, więc serio, lecimy tu do góry, jeszcze może gdzieś wbijmy w ogóle swoją drogą, bo serio, no tak, jeszcze trzeba gdzieś wbić, stary, bo serio, lecimy właśnie sobie teraz jakoś tędy, cykson, cykson do góry tutaj i ja idę do tej kopalni z powrotem.
No stary. Znaczy to nie wiem.
O, tutaj może w kopalence uda nam się jeszcze coś właśnie znaleźć, bo no jak tam zeszliśmy wcale aż tak super nie było, więc serio, może tutaj, o, jest goldzik, proszę, jak na zawołanie, okej, tutaj widzę ślepy zaułek, więc może w tą stronę, okej, Cykson, oj, duże pomieszczonko, no i goldzik oczywiście również się tu znajduje, więc ja to oczywiście zgarniam, cykson, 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 dobra, lecimy sobie o tak, cyk, cyk. Ej, ja jestem naprawdę za tym, żeby tu coś znaleźć.
Ja już wbijam na górę.
Okej, dobra, to leć na górę, ja i tak jeszcze tutaj zostanę, więc muszę... Wow, Creepson! Jakby Creeper, czemu to zrobiłeś? Ale odkryłeś golda, więc dzięki ziomal, dzięki ziomal. Ja tu oczywiście tego jak najwięcej muszę zdobyć, więc lecę z tym dalej. Mamy już tego ponad 2 staki, więc gościu, to jest dobry wynik, co jak co. Więc serio, jeszcze myślę, że do tych trzech jesteśmy w stanie tutaj dobić w tym czasie, więc tutaj bez problemiku, gościu, lecimy sobie prosto. Tylko tych pajęczyn to jest mega dużo i naprawdę one są irytujące.
Stary, tu trzeba będzie wbić na tą mesę kiedyś, żeby właśnie te pajęczyny na mur pozgarniać.
Stary, koniecznie, bo tutaj zobacz, że idealne miejsce do tych pajęczyn, nie? Idealne wręcz.
O, w ogóle znalazłem mi pojedynczego goldzika. Śmieszne, śmiesznie, ale no nie ukrywam, wolałbym, żeby był nie pojedynczy, a właśnie było go trochę więcej, więc serio. O, tutaj mamy w ogóle kolejny goldzik, elegancko zbieramy. Mamy już 2,5 staka ponad, więc to jest naprawdę dobry i to bardzo dobry wynik, bym powiedział. Okej, polećmy sobie jeszcze o tędy. Tam widzę, że chyba jeszcze nie byłem jakoś, więc zobaczymy to miejsce na szybkości. Czy tutaj, kolego, coś jest? O, jest poziom wyżej, więc na poziomie wyżej może też coś się zawsze znaleźć, okej? Cykson i... No nie za bardzo, niestety. Nie tym razem, więc szkoda, bo fajnie byłoby coś znaleźć. W każdym bądź razie stan naszego konta to jest ponad już tutaj właśnie dwa staki u mnie, 2,5 staka nawet można powiedzieć.
Dużo.
Zobaczmy sobie dokładnie. Tutaj Cykson, mamy prawie 3 staki. Ej, serio. Serio, to nie jest mało. My tu jeszcze sobie z godzinkę, bo uznajmy, posiedzimy i potem wracamy, bo nie ma co tak na długo opuszczać tego, więc ziomki, koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Serio, myślę, że naprawdę subika tutaj warto mieć zostawionego jak najbardziej. Do tego pamiętajcie, odcinki codziennie godzina 10, live'iki godzina 19, więc no, serio, warto subskrybować, a właśnie moje live'iki są tuż po live'ikach Elvisa, więc ziomki, u nas właśnie tutaj masz dużo właśnie takiej rozrywki, więc dlatego ten kanał warto subować. Na 100 tysięcy subów drugi kanał, więc gościu, serio, subskrybuj! Oj tak, więc do zobaczenia na następnych odcinkach, no i cześć!